Dzisiejszy film to coś, na co wpadłam, nagrywając ostatni odcinek Zrób to sama dla StylowoTV i dlatego postanowiłam Wam pokazać pingwiny również na paznokciach. Paznokcie mam pomalowane takim granatowym lakierem z Esprit i do tego będziemy potrzebować oczywiście tradycyjnie mojego ulubionego białego lakieru z Golden Rose z serii Paris w odcieniu 04. I za pomocą pędzelka rysujemy najpierw kształt brzuszka pingwina, a następnie te dwie wypustki, które będą miejscami na jego oczy. Oczywiście przybrałam tym razem troszeczkę inną pozycję do nagrywania i połowę filmu Wam zasłoniłam, ale mam nadzieję, że nie będzie to jakiś bardzo duży problem.
It's so clear to me, the best is yet to come. Oh, oh. Seeing all my friends reminds me graduation's soon, and some may go their separate ways.
Następnie za pomocą czarnego lakieru, również mojego ulubionego z serii Rich Color, też z Golden Rose, i za pomocą sondy z taką dosyć dużą kulką lub jeżeli nie macie, przyda Wam się też tutaj na przykład wsuwka albo szpilka, i robimy oczy pingwina.
Yes, I believe the best is yet to come, and I believe I can achieve.
Teraz w ruch idzie żółty lakier, jest to akurat taki z Petsfy Summer to Go i za pomocą już mniejszej sondy lub na przykład wykałaczki rysujemy naszemu pingwinowi dziób oraz nóżki.
Oh, oh. Swirling, twirling, I get lost when I close my eyes and
Pingwin już w takiej postaci wyglądał całkiem nieźle, ale Oleśka jak to Oleśka musiała pokombinować i tutaj za pomocą czerwonego lakieru z serii Selective w odcieniu Passionate Tulip stwierdziłam, że dorobię pingwinowi kokardkę, która tak mówiąc szczerze średnio mi wyszła przez to, że musiałam się skupić i na malowaniu, i na nagrywaniu, ale pomińmy to, jeżeli macie większe zdolności manualne, to na pewno wyjdzie Wam ładniej.
believe the best is yet to come, and I believe I can achieve anything.
Całość jak zawsze pokrywamy naszym ulubionym top coatem, oczywiście uprzednio odczekując chwilę, aby to zdobienie podeschło, żeby go całkowicie nie rozmazać. No i mamy nasze pingwiny gotowe.
Believe. Oh, I believe, yes, I believe.
Oh, now I believe, yes, I believe.
Dajcie znać, jak się Wam podobał dzisiejszy odcinek ze zdobieniem paznokci inspirowanym pingwinami. Jeżeli chcecie zobaczyć, jakie pingwiny zrobiłam dla StylowoTV, dla programu Zrób to Sama, to oczywiście zapraszam na nasz kanał. Wszystkie linki macie na dole. A dzisiaj dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.
3 weeks at school, already dream about next June. I won't question why or where I'm guessing I'm supposed to be. 'Cause I believe, yes, I believe the best is yet to come. And I believe I can achieve anything I put my mind to.